Witaj, z tej strony Sławek Grochowina. Chcę Ciebie dzisiaj zaprosić na rozważania na temat pewnej bardzo takiej trudnej choroby. Jest ona bardzo uciążliwa, dokuczliwa, jest chorobą utajnioną. Tą chorobę bardzo ciężko się diagnozuje i trudno mi odpowiedzieć, powiedzmy, z jakiego powodu jest ona trudno diagnozowana. Być może takie są procedury, jeżeli chodzi o prowadzenie pacjenta. Jestem dyplomowanym naturopatą, dyplomowanym zielarzem, fitoterapeutą. Informacje, które Tobie w chwili obecnej przekazuję, są tylko i wyłącznie moimi spostrzeżeniami, z którymi się właśnie z Tobą się dzielę. Nic poza tym. To nie jest porada medyczna, szanowni Państwo. Natomiast pewne sugestie chcę zawrzeć w tym, żebyś mogła, żebyś mógł po prostu skorzystać z tego. To ma tylko być informacja dla Ciebie, bo być może się ona akurat dosyć przyda. I dlaczego akurat na temat tej choroby chcę porozmawiać? Ostatnimi czasy niestety jakoś tak mi się trafia, że w wywiadzie, w rozpoznaniu na 90% są to akurat osoby właśnie z tą dolegliwością. Natomiast nie są w ogóle one diagnozowane przez lekarza, a w końcowym rozliczeniu po pół roku, po roku są kierowane na konsultacje do poradni zdrowia psychicznego. A mowa jest o takiej chorobie jak tężyczka. Tak jak powiedziałem, choroba bardzo utajniona, dokuczliwa, bardzo często mylona z depresją, z różnego rodzaju stanami chorób psychicznych. Jest to choroba akurat z takiego pogranicza neurologii, psychiatrii, psychologii, a że nie ma ona jednoznacznych objawów, trudno ją naprawdę zdiagnozować. I dlatego lekarz prowadzący bardzo często odsyła właśnie do poradni zdrowia psychicznego. Oczywiście on przeprowadza różne jakieś tam leczenia, przypisuje leki i tak dalej, da skierowanie do neurologa, a to nie przynosi żadnych rezultatów. I dlaczego akurat, szanowni Państwo, te skierowania są do neurologów? Jest to choroba akurat taką powodująca nadpobudliwość, ale nadpobudliwość taką nerwowo-mięśniową. Taka zagwozdka, ciekawostka w tym wszystkim jest to, szanowni Państwo, że ta choroba wywołuje takie niekontrolowanie drżenie mięśni, skurcze. Bardzo często przy tym towarzyszą jakieś takie stany lękowe, które również występują u osób depresyjnych lub mających problem właśnie z depresją. Ale co więcej, przy tej chorobie występują również różnego rodzaju lęki. I teraz można w tym momencie dociekać, że jest to akurat choroba o podłożu psychosomatycznym lub całkowicie choroba z pogranicza psychologii lub psychiatrii. Najciekawsze w tym wszystkim jest to, że przy tej chorobie również występują bardzo często takie zaburzenia naszego tętna. Na ogół ono jest podwyższone, kołatanie serca, występują omdlenia, zasłabnięcia, <laughs> ale co więcej, To jest naprawdę zastanawiające, że osoba, która cierpi właśnie na tą chorobę, ma dosłownie chwilę przed omdleniem uczucie, że właśnie nastąpi zaraz omdlenie. Następuje po prostu takie przeświadczenie, że zaraz to się stanie. Ale co więcej, zaniedbania akurat przy tej chorobie, jak i również w ogóle naszego organizmu, bo niestety my na choroby pracujemy latami, i też takie moje ulubione chińskie powiedzenie, że zdrowie ucieka wiadrami, powraca kroplami. To musicie Państwo wiedzieć, że doprowadzając siebie do też takiego stanu, że zaczynamy mieć problemy z tarczycą, bo żeśmy ją zaniedbali, czy na przykład doprowadzając siebie do insulinooporności, czy już nie daj Boże cukrzycy, to tężyczka generalnie powoduje nasilenie różnego rodzaju swoich, powiedzmy, skutków ubocznych. I w przypadku właśnie, kiedy już następuje jakaś insulinooporność, następuje problemy z tarczycą, występują już również zaburzenia snu, ale i również pamięci. I teraz musimy zwrócić uwagę na coś takiego, że przy tężyczce bardzo często następuje również coś takiego jak taka duszność spoczynkowa. Osoba nie potrafi, dosłownie nie kontroluje, może w ten sposób, nie kontroluje czegoś takiego, że na okrągło ziewa. Jeżeli na przykład z kimś rozmawia, ta osoba nie kontroluje tego, że ziewa. Ty możesz to odbierać jako przejaw, powiedzmy, jakiejś arogancji, znużenia tej, powiedzmy, w tej rozmowie przez twojego słuchacza. Natomiast ta osoba ma chroniczny dosłownie niedosyt snu i objawia się on dosłownie częstym ziewaniem, takim jakby niedotlenieniem mózgu. I organizm się domaga tego łapczywego po prostu uzupełnienia powietrza, ziewając. Co więcej, w przypadku osób cierpiących właśnie na tą tężyczkę następują również takie rzeczy jak problem z wymową, zacinaniem się, szukaniem słów, co mam powiedzieć. To są też naprawdę dziwne objawy. Następuje coś takiego jak na przykład w trakcie rozmowy nieświadome osłabienie głosu lub nad wyraz głośne mówienie. Taka modulacja głosu jest nie wiadomo po prostu dlaczego, jak sinusoida, nie wiadomo, co się dzieje. Pomijając fakt właśnie tych różnego rodzaju drętwień kończyn, potrafią naprawdę jakieś triki być na twarzy, to jeszcze występują bardzo często silne bóle głowy, z zawrotami wręcz i bardzo częste migreny. To jest, szanowni państwo, tylko i wyłącznie skutek uboczny już tężyczki. I teraz, co jest powodem, że my akurat cierpimy na tą tężyczkę? Zagwozdka. Medycyna szuka ciągle odpowiedzi na to pytanie, natomiast są to różnego rodzaju stany zapalne w organizmie, których my po prostu nie wyciszamy, bagatelizujemy je. Podstawowym naszym błędem jest to, że nie dostarczamy magnezu organizmowi. Proszę pamiętać, magnez bierze udział w ponad 330 procesach życiowych. Tyle jest po prostu uzależnionych od magnezu w naszym organizmie reakcji chemicznych. Co więcej, nasz organizm nie potrafi magnezu zmagazynować, w związku z powyższym my ten magnez musimy stale uzupełniać. Jak jeszcze kilkadziesiąt lat temu, na przykład w garści kaszy gryczanej była zawartość akurat dobowa magnezu, zapotrzebowanie dobowe magnezu, to w tym momencie tego magnezu są śladowe ilości. Gleby są wyjałowione, jest taka produkcja przemysłowa na taką skalę, to jest wszystko pędzone sztucznie. Ja już pomijam fakt, jakie są opryski i inne rzeczy pododawane do tego wszystkiego, do tej gleby, gdzie po prostu my dostarczamy organizmowi pełno pestycydów. No tak się to niestety odbywa, szanowni państwo. I teraz, jeżeli popatrzymy na ten nasz magnez, na niedobory tego magnezu w organizmie, to również musimy wziąć pod uwagę, że skutkiem ubocznym jest reakcja łańcuchowa naszego organizmu. Skoro magnez bierze udział w 330 procesach życiowych, tyle po prostu, za tyle rzeczy odpowiada, on również w tym momencie będzie odpowiadać za właściwą gospodarkę wapniem. Zwróć uwagę, to nie jest tak, że my nie mamy wapnia w organizmie i następuje osteoporoza. Jest zaburzenie po prostu z powodu braku magnezu. Ale co więcej, żeby ta właściwa gospodarka fosforowo-wapniowa następowała w organizmie, to my nie tylko potrzebujemy magnezu, potrzebujemy witaminę D3 z K2, my potrzebujemy witaminę C, my potrzebujemy, szanowni państwo, omega-3. Omega-3 również bierze udział w wielu bardzo fajnych procesach życiowych, a jest niezbędnym nienasyconym kwasem tłuszczowym, ale omega-3 przyczynia się akurat do tego, że nasza błona komórkowa jest elastyczna i wchłania po prostu składniki odżywcze. Jeżeli ta błona komórkowa jest bardzo sztywna, to następuje odbijanie składników odżywczych od błony komórkowej. I teraz my musimy na to wszystko popatrzeć w ten sposób, że nasz organizm jest jednym narządem. My nie leczymy organizmu po kawałku, zaniedbując coś innego, czyli leczymy ten fragment, najwyżej skutkiem ubocznym będzie uszkodzenie tego fragmentu, później się nim zajmiemy. Medycyna naturalna patrzy na organizm ludzki jako na jeden narząd, eliminując przyczyny powstawania schorzenia. W związku z powyższym zwróćmy uwagę na to, czym się suplementujemy. Suplement to jest tylko i wyłącznie uzupełnienie składników, których właśnie brakuje w naszym pożywieniu. I teraz, jeżeli popatrzymy na ofertę magnezu, tu jest też naprawdę o czym rozmawiać. Magnez jest trudnym pierwiastkiem, bardzo podrażnia śluzówkę żołądka. W związku z powyższym moja sugestia suplementować tylko i wyłącznie w kapsułkach HPMC, które są akurat tak skonstruowane, że one się uwalniają, rozpuszcza ta kapsułka bardzo powoli, uwalniając składniki które są w tej kapsułce przez wiele godzin. Takie kapsułki ma w swojej ofercie na przykład firma, z którą współpracuję. Polecam akurat te produkty właśnie ze względu na te kapsułki. Czyli zwróć uwagę, ta kapsułka nie dość, że jest fikocyjaniną ze spiruliny, czyli z białkiem, które dostarcza składniki odżywcze, to jeszcze ona się przez wiele godzin uwalnia w jelitach. Czyli tam następuje faktycznie rozsypywanie się składników takich jak magnez między innymi, ale tam jest też oczywiście witamina D3, B6, które są kluczowe przy suplementacji magnezem. I warto, szanowni państwo, również taką witaminę D3 z K2 sobie suplementować. Tutaj też będę sugerował formę liposomalną, czyli 99% przyswajalności na etapie komórkowym. Taką suplementację fitoterapeutyczną jestem w stanie dobrać indywidualnie po konsultacji, gdzie po rozpoznaniu po prostu, co potrzeba zrobić, jak przygotować organizm do tego, żebyś mógł stosować właściwe kuracje. I dlatego, jeżeli jesteś zainteresowana, zainteresowany, zapraszam na taką indywidualną już konsultację. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o tężyczkę, choroba bardzo naprawdę uciążliwa, bardzo trudna do zdiagnozowania. Natomiast nie zmienia faktu, że niedobory składników odżywczych, takich jak magnez, takich jak witamina D3, K2, witamina C, witamina B6, cynk, są naprawdę kluczowe dla naszego organizmu i powinniśmy je stale suplementować, w ogóle bez względu na to, czy planujemy jakąś chorobę, bo niestety znam osoby, które jak przekazuję pewne informacje, to mówi mi, no dobrze, jak wyzdrowieję, to z czym ja pójdę do lekarza, co ja lekarzowi powiem? Pozostawię to bez komentarza. Natomiast jeżeli my planujemy jak najbardziej odsunąć od siebie widmo tej choroby i cieszyć się zdrowiem, zadbajmy od siebie, bo profilaktyka jest najtańszą formą po prostu zachowania zdrowia. Ja Tobie dziękuję za poświęcony czas, życzę miłego dnia, pozdrawiam, do widzenia.